Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich, jesteście kanaliami.
Proszę pana, Unia Europejska jest dla mnie szmatem.
A, proszę pani, żałuje pani czy nie?
Dość tego. Na nieszczęście jest wiosna. Słupsk nauczył mnie, że istnieją słowa nie da się. Nie da się rozmawiać z ludźmi. Nie da się postawić na czyste powietrze. Nie da się walczyć o równe prawa. Nie da się bronić praw kobiet. Nie da się rozdzielić państwo od kościoła.
Wiosna napełni nas nadzieją.
Dość tego. Zrobimy w całej Polsce. Chodźmy razem zmienić nasz kraj. 26 maja głosuj na